Witam wszystkich. Właśnie ukończyliśmy remont silnika w Moskwiczu 403. W związku z tym pomyślałem, że wykonamy testy olejowe. Najpierw do silnika wlaliśmy popularny olej 15W40, potem usunęliśmy wspomniany olej, zalewając dedykowany do tego modelu 20W50 firmy Motul. Teraz zobaczymy, co się z tym działo. Przypatrzmy się wskazaniom ciśnieniomierza. Olej 15W40 na zimnym silniku nie wykazywał żadnych różnic ciśnienia względem oleju 20W50. Zmiany nastąpiły przy silniku rozgrzanym do temperatury roboczej. Wskazania ciśnienia oleju 15W40 pokazały 2,2 bara. Wskazania ciśnienia oleju przy 20W50 były w granicach 2,8 bara. Myślę, że jest to ważna wskazówka, aby stosować olej o prawidłowych właściwościach lepkości, a przy tym dedykowanych dla pojazdów z odpowiedniej epoki. A to już możecie posłuchać w kolejnym materiale. Zapraszam.